Elo, witam was minileo, to jest kolejny odcinek serii Sniper Elite Berlin 1945, czyli 1945. Mamy jakieś bandaże. Jezu! Co? Nie! Co ja robię? What the fuck? Czekajcie, może sobie nie będziemy sobie świecić lampki, możemy to oślepić. Ja, dynamit jeszcze podłóż pod kurde nogi. Ja pierdolę. Zaczynamy od zajebistego wejścia. So pro, po prostu so pro. Czekajcie, czy ja dobrze biegnę? Nie, tam trzeba biegnąć. Gdzie jest wskaźnik tu? Jeszcze plecy? Nie. Bitches, ja żyję, ja żyję, aha, śmieszne. Znowu dynamit bierze. Czemu on dynamit bierze? What the fuck? Ta gra jest dziwna. How cute. Ta gra jest naprawdę dziwna. Się dzieją rzeczy, które teoretycznie nie powinny się dziać. No właśnie. Wiecie, poprawimy sobie trochę kamerę. Dobra. Oczywiście. Jeszcze raz jak zawsze muszę zginąć sobie w odcinku. To jest taki standard mój. Cio, zrobię to po mojemu. O, nawet sobie tu trafię. Patrz. Patrz jak się załatwię, patrz go! No, spodziewasz się tego? Oczywiście, że nie. Się nigdy tego nie spodziewasz. Teraz tutaj. Jeb, wybuchy ostre. O, cio, tam jest jakiś sniper. Czemu biłem mu ponad głową, ale teraz trafiłem! No, nie wiem czemu ponad głową biłem. Tam nie ma jakiegoś snajpera przypadkiem. To jest mapa... To jest mapa snajperów. Zgon! Double kill! Ja lubię double kill. Double. Może tripupla jeszcze. Celowałem obok niego, trafiłem typa. <laughs> To było dobre. Cel słup, dobra, walnę z tego nie... Jeb, zgon. <laughs> Bijesz koło typa, zabijasz drugiego jeszcze przez słup, nie? Podnieś amunicję. No potrzebuję trochę amunicji. Kławisz? Ty kławisz? Ja lubię jak ty kławisz. Haha, headshot. Jezu! To było straszne, bo tego typa się tu kompletnie nie spodziewałem, kompletnie.
Zepsułem im to. Ha, zepsułem im to. Ha, jestem fajny projekt, zepsułem im to. Biegnij, gościu, sabotuj ciężarówki. Sabotuj, czyli jak na życie rozwal, nie? A dokładnie, rozrób, rozpierdol! Tak, gdzie są te ciężarówki? Ta? Nie. Tam na wprost. Tam są jakieś ciężarówki. Tam są jakieś ciężarówki! Je chyba trzeba sabotować, czyli i rozrobić rozpierdol. Nie uważacie tak? Jak nie, to jesteście dziwni. Ja tak bynajmniej uważam. Bardzo się cieszę z tego powodu. Odsuń się może. Bo znając mnie... Aha! Quadra kill! Czyżby quadra? A no tak. Miałem podłożyć ładunek? A kurwa rozpierdolili mi jednym strzałem. Czekajcie, tam mam iść. Mamy iść tam, czy tam? A może tam? Tam. A tu jakieś chyba takie przejście. Czekaj, przejdę tędy? No też przejdę, no dobra. Tu coś jest? Amunicja, nie? Tu. Tu. O. Nie, how cute. No tak mnie zjeba z metra. No takim zoomie to ciężko było trafić, naprawdę. Mniej niż minuty nie da się. Tylko na 15 sekund. To teraz. Aha, teraz muszę iść tam. Bomba w jednym miejscu. Dobrze, to podłożymy i zrobimy wielkie BOOM na ryj. Dobrze idę? Nie, źle idę. Chociaż tam też dojdę, dobra. Widzę tak, czołg nieźle pierdolnął. Raz za porządnie, tam się widzę ten pali. Tu widzę, czołg też dostał mocno. Tu kolejny samochodzik, którym ja się za chwilę wysadzę, standardowo. No ale dobra, lecimy. Czy żyjesz? No tak swoich zabić, czekaj. Czekaj, co dalej może? Zginij! No już nie mam apteczki, chociaż czego. Teoretycznie muszę uważać. Tak to mieliśmy zrobić. Przecież jakbym miał powtarzać misję, to pisałem, że poczekam sobie, aż oni ten tam będą siedzieć, to potem ich wysadzę. Tu coś jest? Ktoś? Coś? O. O, amunicja, o, jak ta amunicja się szarpnie, to jeszcze do tego. Zamiast do karabinu to do tego, do snajperki, nie? Czy amunicja do karabinu.
To teraz ewakuuj się, czy co? Ewakuuj się, gdzie mam iść? Tam. Super! Tak więc... No idziemy i mam nadzieję, że będzie wielkie boom. Chyba. Może to mogę sam wysadzić. Czekaj, spróbuję, że powtórzę misję. Gdzie jest ta bomba? Gdzie ja to wpierniczyłem? Kurwa, ten ze mnie pedał jednak. No, tam jest. No, tak myślałem, że... Dobra, zjebałem. Nie, no nie będę się w takie głupoty bawił. Nie mam czasem trzęsie celownik, a po drugie nie mogę kucnąć, a tym bardziej się położyć, żeby była większa celność, nie? Tak więc dupa, no. Bo w tym miejscu skończymy. Oczywiście jak piszę ewakuuj się, tak więc chyba będzie koniec misji. Będzie boom? Nie, jednak boom nie idzie, szkoda. Tak, więc nie tego materiału, po prostu postawcie mi komentarz w górę. Kto chce na ten film do ulubionych, kto nie subskrybował na kanał, to teraz. Zapiszemy sobie. I to było na tyle w tym odcinku. Tak więc narka wszystkim. Cześć!